Od pewnego czasu wiele mówi się o coraz większym wpływie sztucznej inteligencji na różne obszary naszego życia. Ten temat został poruszony w środę podczas konferencji zorganizowanej w Puławskim Parku Naukowo-Technologicznym przez Politechnikę Lubelską. Uczelnia utworzyła w tym roku nowy kierunek na studiach inżynierskich pod nazwą Sztuczna Inteligencja w biznesie.
Kierunek Sztuczna Inteligencja w biznesie jest jednym z pierwszych, jeśli nie pierwszym, bardzo unikalnym kierunkiem w skali całego kraju. Jest to w pewien sposób nasza odpowiedź na potrzeby rynku, ale także na rozwój naszego otoczenia społeczno-gospodarczego, ponieważ te wszelkiego rodzaju rozwiązania z obszaru sztucznej inteligencji są coraz bardziej popularne. One są bardzo widoczne oczywiście w takim mainstreamie medialnym, ale one też wchodzą bardzo silnie do przedsiębiorstw, usprawniając procesy, wspierając różnego rodzaju systemy. No i my też byśmy chcieli przygotować naszych absolwentów po to, żeby w takich nowoczesnych przedsiębiorstwach, które są skłonne sięgać po te metody uczenia maszynowego sztucznej inteligencji, żeby oni mogli znaleźć swoje miejsce, żeby oni też mogli znaleźć się na rynku pracy i wspierać takie przedsiębiorstwa i ich funkcjonowanie.
Ta współpraca z Politechniką Lubelską nabiera takiego silnego tempa. Współpracujemy już od kilku lat, ale w ostatnim czasie rzeczywiście tą współpracę zacieśniamy. Współpracujemy na różnego rodzaju polach, między innymi te obszary związane ze sztuczną inteligencją. My, mając doświadczenie we współpracy z biznesem na co dzień, widzimy, jak ta sztuczna inteligencja wchodzi w nasze życie. Widzimy, jak przedsiębiorcy na co dzień mają szansę z tych nowych technologii skorzystać. Widzimy również, że sztuczna inteligencja nie tylko w biznesie ma szansę na powodzenie, również rolnictwo coraz częściej wykorzystuje tego typu technologie. Ta współpraca z Politechniką Lubelską, tak jak wspominałem, na wielu polach, między innymi tym polu edukacyjnym, udało nam się zorganizować wiele spotkań, które dedykowaliśmy dzieciom i młodzieży tutaj ze szkół puławskich. Widzimy, że ta konferencja i kolejne, które planujemy działania, mają szansę na to, aby wspólnie odnosić sukcesy. Przygotowujemy wspólnie wnioski o pozyskanie środków zewnętrznych, spotykamy się. To, co mnie cieszy, to też to, że nasi pracownicy coraz lepiej ze sobą rozmawiają, coraz łatwiej im jest się porozumieć. Mam nadzieję, że te wszystkie działania przekujemy w sukces i osoby, do których skierujemy, czy to będą studenci, czy to będą uczniowie, przedsiębiorcy, czy rolnicy, będą mieli okazję wykorzystać to, co im przedstawimy w najbliższym czasie.
Zaledwie tylko kilka procent firm powyżej 10 osób korzysta w jakikolwiek sposób ze sztucznej inteligencji, z metod big data, z tych narzędzi nowoczesnych. Jest ogromne zapotrzebowanie rynku, zwłaszcza na osoby, które myśmy przygotowali właśnie taką sylwetkę absolwenta, żeby odpowiadała na te zapotrzebowania rynkowe. I to są osoby, które będą stanowiły swojego rodzaju pomost pomiędzy światem biznesu, światem zarządzania, a właśnie analitykami ze sztucznej inteligencji. Oni będą znali metody i narzędzia dość bardzo szeroko, już konkretnie w dedykowanych rzeczach właśnie w biznesie. I one będą się, te osoby, nasi absolwenci, w stanie odnaleźć właśnie w tym świecie, w którym będzie potrzeba takiego mostu łączącego zarząd z osobami, które się zajmują właśnie sztuczną inteligencją.
Wydaje mi się, że Jest sytuacja dosyć analogiczna do tej, która się pojawiała gdzieś w latach 80., 90., kiedy na przykład komputery miały pozbawić pracy wszystkich księgowych. Dzisiaj już wiemy, że po prostu spowodowało to, że ten zawód jest bardziej dostępny, a usługi tego typu tańsze i przewiduję, szczerze mówiąc, podobną transformację, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję. Po prostu pewne usługi zaczną się lepiej skalować i będą tańsze. Natomiast zawsze będzie potrzebna praca ludzka, chociażby z tego powodu, że obecnie stosowana przez nas sztuczna inteligencja nie jest w stanie sama dojść do tego, co jest nam ludziom potrzebne.
W wykładach i panelach dyskusyjnych podczas konferencji wzięło udział liczne grono naukowców, przedsiębiorców i studentów.